Chuligani się nie spodziewali. Sekret ich ofiary zmiażdżył ich. 16-letni Janek Kowalski siedział cicho w tylnym rogu pracowni chemicznej liceum imienia Marii Skłodowskiej-Curie, metodycznie przepisując równania z tablicy, starając się pozostać niewidocznym. Mierzący zaledwie 1,65 m, o szczupłej budowie i w grubych okularach, które zdawały się wiecznie przekrzywione, Janek opanował do perfekcji sztukę wtapiania się w tło. Jego faliste, ciemne blond włosy opadały na czoło, zasłaniając niebieskie oczy, w których kryła się inteligencja, ale także ostrożność nabyta przez lata bycia celem, który wszyscy zdawali się znajdować. Liceum imienia Marii Skłodowskiej-Curie było rozległym kompleksem budynków z czerwonej cegły, w którym uczyło się blisko 2000 uczniów, a Janek był tam dokładnie od 3 miesięcy, odkąd jego rodzina przeprowadziła się z Krakowa. Jego ojciec, inżynier oprogramowania, objął stanowisko w startupie technologicznym, a matka pracowała jako niezależna graficzka. Zamieszkali w skromnym, dwupiętrowym domu na obrzeżach miasta, z wolnostojącym garażem, który ojciec Janka natychmiast przekształcił w warsztat. To, czego żaden z kolegów z klasy Janka nie wiedział, czego żaden z jego nauczycieli nie podejrzewał i o czym nawet jego rodzice czasami zapominali, to fakt, że Janek Kowalski był zupełnie inną osobą poza murami szkoły. Przez ostatnie 8 lat, odkąd skończył 8 lat, Janek trenował różne dyscypliny sztuk walki. Jego dziadek, były żołnierz Wojska Polskiego, który służył w misjach pokojowych, nalegał na to po tym, jak Janek wrócił z trzeciej klasy z podbitym okiem i podartą koszulą. Dziadek zaczął od podstawowego taekwondo, ale gdy naturalne zdolności Janka stały się oczywiste, rozszerzyli jego trening o brazylijskie jiu-jitsu, muay thai, a ostatecznie mieszane sztuki walki. W wieku 14 lat Janek posiadał czarne pasy w dwóch dyscyplinach i wygrał regionalne mistrzostwa w młodzieżowych zawodach MMA. Ściany jego pokoju w Krakowie były pokryte trofeami i medalami, które teraz leżały spakowane w kartonach w garażu obok sprzętu treningowego. Trening Janka nie polegał tylko na technice fizycznej. Jego dziadek wpajał mu filozofię sztuk walki, dyscyplinę, szacunek, samokontrolę i zrozumienie, że prawdziwa siła oznacza wiedzę, kiedy nie walczyć. Broń, która nigdy nie została wyciągnięta, jest potężniejsza niż ta, która jest używana lekkomyślnie, mawiał dziadek. Janek nosił tę mądrość ze sobą, nawet gdy poruszał się po zdradliwych wodach społecznych kolejnej nowej szkoły.
Kłopoty zaczęły się w drugim tygodniu jego pobytu w liceum imienia Marii Skłodowskiej-Curie. Janek jadł samotnie lunch na dziedzińcu, czytając powieść science fiction, kiedy do jego stolika podeszło trzech starszych uczniów. Liderem był Mateusz Nowak, wysoki na 1,80 m piłkarz z idealnie ułożonymi ciemnymi włosami, drogimi ubraniami i pewnym siebie uśmieszkiem, który brał się z tego, że nigdy nie poniósł prawdziwych konsekwencji. Jego towarzyszami byli Tomek Wiśniewski, chudy koszykarz z zimnymi oczami i okrutnym poczuciem humoru, oraz Dawid Lewandowski, krępy zapaśnik, który zdawał się czerpać przyjemność z zastraszania mniejszych uczniów. Spójrzcie, kogo tu mamy, powiedział Mateusz, siadając bez zaproszenia na ławce naprzeciwko Janka. Świeże mięso próbuje jeść z ludźmi. Janek podniósł wzrok z nad książki, spotykając na krótko spojrzenie Mateusza, po czym wrócił do czytania. Ta bierność zdawała się irytować Mateusza bardziej niż jakakolwiek werbalna odpowiedź. Słyszałeś, jak do ciebie mówię? Zapytał Mateusz, sięgając przez stół, by zatrzasnąć książkę Janka. Słyszałem, odpowiedział Janek spokojnie, wkładając książkę do plecaka. Po prostu nie mam nic do powiedzenia. Tomek zaśmiał się z tego. On nie ma nic do powiedzenia. Słyszałeś to, Mateusz? Nowy myśli, że jest zbyt dobry, żeby z nami rozmawiać. Janek zebrał swoje rzeczy i wstał, by odejść, ale Dawid wszedł mu w drogę, wykorzystując swoją zapaśniczą posturę, by stworzyć zastraszającą barierę. Gdzie myślisz, że idziesz? Zapytał Dawid. Nie skończyliśmy naszej rozmowy. Janek wziął głęboki oddech, czując, jak jego trening włącza się automatycznie. Jego postawa zmieniła się niemal niezauważalnie. Jego ciężar był zrównoważony, jego mięśnie rozluźnione, ale gotowe. Przez chwilę kalkulował, jak mógłby poradzić sobie z nimi wszystkimi, jeśli zajdzie taka potrzeba. Podcięcie nogi dla Mateusza, łokieć w splot słoneczny Tomka, proste pociągnięcie za ramię, by usunąć Dawida z jego drogi. Zamiast tego zrobił to, co zawsze. Obszedł Dawida, ignorując szturchnięcie ramieniem, które prawie go przewróciło, i skierował się z powrotem do budynku szkoły. Za sobą usłyszał głos Mateusza wołającego: „To jeszcze nie koniec, Nowy. Jeszcze się zobaczymy”. I tak było. W ciągu następnych tygodni nękanie nasiliło się w metodyczny sposób, który doświadczeni chuligani doprowadzili do perfekcji. Książki Janka były wybijane mu z rąk na korytarzach, jego szafka została zdewastowana wulgarnymi rysunkami i obelgami, a szeptane plotki podążały za nim z klasy do klasy.
Rozpoczęli grę w przypadkowe wpadanie na niego wystarczająco mocno, by go potknąć, zawsze w zatłoczonych miejscach, gdzie nauczyciele nie mogli zobaczyć, kto jest za to odpowiedzialny. Podczas lekcji WF-u, których Janek obawiał się najbardziej, znaleźli nowe sposoby na dręczenie go. Mateusz i jego ekipa wybierali Janka jako ostatniego do każdej drużyny sportowej, a następnie głośno obwiniali go za każdy błąd lub porażkę. Kiedy grali w koszykówkę, Tomek rzucał piłką w głowę Janka, zamiast normalnie podawać. Podczas zajęć z zapasów Dawid zgłaszał się na partnera Janka, a następnie wykorzystywał okazję, by stosować chwyty trochę za mocno, trochę za długo. Janek znosił to wszystko z tą samą cichą godnością, której nauczył go dziadek. Nigdy się nie odgryzał, nigdy nie skarżył się nauczycielom, nigdy nie dawał im reakcji, której szukali, ale w środku kalkulował, obserwował, uczył się ich wzorców i słabości. Jego trening nauczył go cierpliwości wraz z umiejętnościami walki i stosował oba, czekając, aż sytuacja rozwiąże się naturalnie. W domu Janek wycofywał się do garażu, gdzie jego ojciec urządził prowizoryczne miejsce do treningu. Z belek stropowych zwisał ciężki worek, a maty podłogowe tworzyły małą przestrzeń do ćwiczeń. Janek spędzał tam godziny po szkole, ćwicząc swoje formy, kombinacje i wyładowując frustrację, której nie mógł wyrazić w ciągu dnia. Jego rodzice wiedzieli, że w szkole dzieje się coś złego, ale Janek zbywał ich pytania ogólnikowymi odpowiedziami o trudnościach z adaptacją i normalnych nastoletnich dramatach. Punktem zwrotnym był piątkowe popołudnie w listopadzie. Janek został dłużej w bibliotece, pracując nad projektem z historii i szkoła była prawie pusta, kiedy w końcu spakował swoje rzeczy. Szedł w kierunku głównego wyjścia, kiedy usłyszał kroki odbijające się echem na korytarzu za nim. Odwrócił się i zobaczył zbliżających się Mateusza, Tomka i Dawida z poważniejszymi niż zwykle wyrazami twarzy. No, no, powiedział Mateusz, a jego głos odbijał się echem na pustym korytarzu. Spójrzcie, kto jest sam i nie ma gdzie uciec. Janek przestał iść, ale się nie odwrócił. Nie uciekam. Sprytnie, powiedział Tomek ze śmiechem, bo mamy dość zabawy z tobą. Czas, żebyś poznał swoje miejsce. Janek w końcu odwrócił się, by stanąć twarzą w twarz z nimi, z plecakiem przewieszonym przez ramię. Jakie miejsce? Pod naszymi stopami, odpowiedział Dawid, strzelając palcami. Widzisz, robiliśmy to po dobroci, próbując nauczyć cię, jak tu wszystko działa. Ale jesteś zbyt głupi, żeby się nauczyć.
Mateusz podszedł bliżej, naruszając przestrzeń osobistą Janka. Tak to będzie wyglądać. Będziesz nam dawał swoje kieszonkowe każdego dnia. Będziesz odrabiał nasze zadania domowe, kiedy będziemy tego potrzebować. I będziesz trzymał się od nas z daleka, chyba że będziemy czegoś od ciebie potrzebować. Janek poczuł, jak ogarnia go znajomy spokój, mentalna zmiana, która następuje, gdy jego trening przejmuje kontrolę. Jego oddech pogłębił się, jego postawa subtelnie się zmieniła, a jego świadomość rozszerzyła się, by objąć każdy szczegół otoczenia. Korytarz był pusty, z wyjątkiem nich czterech. Najbliższe wyjście znajdowało się 6 metrów za Mateuszem i jego przyjaciółmi. Schowek woźnego po jego lewej stronie był otwarty. A jeśli powiem nie? Zapytał Janek cicho. Tomek zaśmiał się szorstko. Nie możesz powiedzieć nie. O to chodzi. Co zamierzasz z tym zrobić? Dodał Dawid. Masz co, 1,60 m? Może 60 kilo mokry? Mógłbym cię złamać na pół. Mateusz wyciągnął rękę i złapał Janka za koszulę, przyciągając go bliżej. Ostatnia szansa, żeby zrobić to po dobroci. Janek spojrzał na rękę Mateusza na swojej koszuli, a następnie na twarz większego chłopca. Zabierz ode mnie rękę. Bo co? Zadrwił Mateusz. Proszę, powiedział Janek spokojnie. Po prostu puść i odejdź. To zdawało się bawić ich wszystkich trzech. Tomek podszedł bliżej po prawej stronie Janka, podczas gdy Dawid przesunął się, by zablokować potencjalną drogę ucieczki po lewej stronie. Jesteś żałosny, powiedział Mateusz, zaciskając uchwyt na koszuli Janka. Nic dziwnego, że nikt nie chce cię. Nigdy nie dokończył zdania. Lewa ręka Janka poruszyła się z prędkością błyskawicy, zakrywając dłoń Mateusza i przyciskając ją do jego klatki piersiowej, podczas gdy jego prawa ręka wystrzeliła w górę, by chwycić nadgarstek Mateusza. Używając techniki, którą ćwiczył tysiące razy, Janek cofnął się i w bok, jednocześnie wywierając nacisk na określone punkty na dłoni i nadgarstku Mateusza. Mateusz zorientował się, że został zmuszony do klęknięcia, a jego ramię wykręcone w pozycji, która złamałaby kości, gdyby Janek wywarł odrobinę większy nacisk. Co do cholery! Krzyknął Tomek, rzucając się do przodu. Janek puścił Mateusza i obrócił się płynnie, by stawić czoła szarży Tomka. Tomek był szybki, ale także zły i nieostrożny. Janek uskoczył przed dzikim zamachem, który Tomek wyprowadził w jego głowę. Złapał wyciągnięte ramię Tomka i wykorzystał pęd chłopca, by posłać go z hukiem na rząd szafek. Dawid, widząc, jak jego dwóch przyjaciół zostało powalonych w ciągu kilku sekund, podszedł ostrożniej.
Jako zapaśnik miał lepszy instynkt niż jego towarzysze, ale jego technika ograniczała się do zapasów w kontrolowanych sytuacjach z zasadami i sędziami. Janek trenował specjalnie, by bronić się przed zapaśnikami. Kiedy Dawid rzucił się do przodu, próbując obalić Janka w pasie, Janek odskoczył do tyłu, unikając obalenia, jednocześnie owijając ramię wokół szyi Dawida w duszeniu gilotynowym. Pęd Dawida przeniósł go bezpośrednio w chwyt poddania i w ciągu kilku sekund stukał gorączkowo w ramię Janka. Janek zwolnił duszenie i cofnął się, gdy Dawid osunął się na kolana, łapiąc powietrze. Mateusz wciąż leżał na ziemi, trzymając się za nadgarstek, a Tomek osunął się na szafki z oszołomionym wyrazem twarzy. Skończyliśmy? Zapytał Janek spokojnie, poprawiając okulary, które jakimś cudem pozostały na swoim miejscu podczas całej konfrontacji. Mateusz spojrzał na niego z mieszaniną szoku, bólu i czymś, co mogło być szacunkiem. Kim ty do cholery jesteś? Jestem kimś, kto chce, żeby go zostawiono w spokoju, odpowiedział Janek. Nie chcę nikogo skrzywdzić, ale będę się bronił, jeśli będę musiał. Tomek odepchnął się od szafek, a jego twarz była czerwona ze wstydu. To jeszcze nie koniec. Wyraz twarzy Janka nie zmienił się, ale jego głos niósł cichy autorytet, który sprawił, że wszyscy trzej chłopcy słuchali uważnie. Tak, skończyło się. Skończyło się całkowicie. Nie będziecie mnie więcej zaczepiać. Nie będziecie zaczepiać nikogo innego w mojej obecności i rozniesiecie wieść, że nękanie ma konsekwencje. Nie możesz nam mówić, co mamy robić, wysapał Dawid, wciąż łapiąc oddech. Janek spojrzał na niego z czymś bliskim współczuciu. Właśnie to zrobiłem. I posłuchacie, bo rozumiecie teraz, że to mogło się skończyć o wiele gorzej dla was wszystkich. Użyłem minimalnej siły potrzebnej do powstrzymania tego, co robiliście. Następnym razem, jeśli w ogóle będzie następny raz, mogę nie być taki delikatny. Trzej chuligani spojrzeli na siebie niepewnie. Ten cichy, niepozorny chłopak, którego dręczyli od miesięcy, właśnie ich rozmontował z efektywnością, która była, szczerze mówiąc, przerażająca. Mateusz z trudem wstał, wciąż trzymając się za nadgarstek. Jak się tego nauczyłeś? Trenuję od 8. roku życia, odpowiedział Janek szczerze. Mój dziadek na to nalegał. Powiedział, że świat jest pełen ludzi, którzy mylą życzliwość ze słabością.
Dlaczego nie walczyłeś wcześniej? Zapytał Tomek, a jego wcześniejszą wrogość zastąpiła szczera ciekawość. Janek poprawił plecak i przygotował się do wyjścia. Bo miałem nadzieję, że w końcu się wam znudzi i znajdziecie kogoś innego do zaczepiania. Bo wierzę, że walka powinna być zawsze ostatecznością. Bo mój dziadek nauczył mnie, że prawdziwa siła to wiedza, kiedy nie używać swojej mocy. Zatrzymał się i spojrzał na każdego z nich po kolei. Dziś przekroczyliście granice. Daliście jasno do zrozumienia, że nie zamierzacie przestać i osaczyliście mnie w sytuacji, w której nie mogłem odejść. Więc zrobiłem to, co musiałem. Dawid wstał teraz, masując gardło w miejscu, w którym ramię Janka odcięło mu dopływ powietrza. Zamierzasz komuś o tym powiedzieć? Nie, powiedział Janek. A wy? Trzej chłopcy znów wymienili spojrzenia. Mogliby zgłosić Janka za bójkę, ale musieliby wyjaśnić, jak chłopak o połowę mniejszy od nich powalił ich wszystkich trzech na ziemię bez kropli potu. Nie poprawiłoby to zbytnio ich reputacji. W porządku, powiedział w końcu Mateusz. Janek skinął głową i minął ich w kierunku wyjścia. Gdy doszedł do drzwi, odwrócił się jeszcze raz. Na nic to, powiedział. Nie musicie być takimi ludźmi, jakimi byliście. Możecie wybrać, żeby być lepszymi. W weekend Janek opowiedział rodzicom o tym, co się stało. Jego ojciec słuchał z mieszaniną dumy i troski, podczas gdy jego matka martwiła się potencjalnymi konsekwencjami. Ale dziadek Janka, z którym rozmawiali przez wideoczat, po prostu skinął głową z aprobatą. Zrobiłeś dokładnie to, do czego cię trenowałem, powiedział stary żołnierz. Dałeś im każdą możliwość odejścia, użyłeś minimalnej siły potrzebnej i zakończyłeś zagrożenie bez powodowania trwałych uszkodzeń. To odróżnia mistrza sztuk walki od bandyty. Poniedziałkowy poranek przyniósł zupełnie inną atmosferę w liceum imienia Marii Skłodowskiej-Curie. Wieść o konfrontacji na korytarzu rozeszła się w weekend, stając się coraz bardziej wyszukana z każdym powtórzeniem. Zanim Janek dotarł do szkoły, witały go mieszane spojrzenia podziwu i szeptane rozmowy, które ustawały, gdy przechodził obok. Mateusza, Tomka i Dawida nigdzie nie było widać podczas pierwszej lekcji, a Janek dowiedział się z podsłuchanych rozmów, że wszyscy trzej zgłosili nieobecność z powodu choroby.
Kiedy w końcu wrócili we wtorek, byli przygaszeni i trzymali się z daleka. Nadgarstek Mateusza był owinięty elastycznym bandażem, a głos Dawida był wyraźnie ochrypły. Ale najbardziej zaskakująca zmiana nastąpiła w sposobie, w jaki inni uczniowie zaczęli traktować Janka. Dzieci, które nigdy wcześniej z nim nie rozmawiały, zaczęły kiwać głowami z szacunkiem na korytarzach. Kilka odważnych dusz nawet podeszło do niego, by zapytać o trening sztuk walki. Ciekawe, czy same mogłyby nauczyć się samoobrony. Sara Malinowska, uczennica drugiej klasy, która była jedną z poprzednich ofiar Mateusza, podeszła do Janka podczas lunchu w tym tygodniu. Czy to prawda? Zapytała, siadając na krześle naprzeciwko niego. Naprawdę powaliłeś ich wszystkich trzech? Janek podniósł wzrok z nad książki, zaskoczony bezpośrednim pytaniem. To skomplikowane. Mnie też zaczepiali, powiedziała Sara cicho. W zeszłym roku, zanim zaczęłam jeść lunch w pracowni plastycznej, żeby ich unikać. Słyszałam, że Mateusz mówi ludziom, żeby zostawili cię w spokoju, że nie jesteś wart zachodu. Ale Tomek przechwala się, że dał ci wygrać. Janek nie mógł powstrzymać uśmiechu. Tomek może sobie mówić, co chce. Czy mógłbyś mnie uczyć? Zapytała Sara nagle. Samoobrony, to znaczy nie chcę się już bać. Janek rozważył jej prośbę. Jego dziadek zawsze podkreślał, że sztuki walki to coś więcej niż walka. To pewność siebie, dyscyplina i umiejętność stawania w obronie siebie i innych. Mógłbym cię nauczyć kilku podstawowych technik, powiedział w końcu. Ale prawdziwy trening trwa lata i w równym stopniu dotyczy dyscypliny umysłowej, co umiejętności fizycznych. Wieść o ofercie Janka nauki samoobrony szybko się rozeszła i wkrótce znalazł się z małą grupą uczniów, którzy spotykali się po szkole na sali gimnastycznej. Za zgodą nauczyciela WF-u Janek zaczął uczyć podstawowej świadomości, technik ucieczki i prostych ruchów obronnych każdego, kto był zainteresowany. Mateusz, Tomek i Dawid trzymali się z daleka, ale Janek zauważył zmiany w ich zachowaniu poza tym, że zostawiali go w spokoju. Mateusz przestał robić okrutne komentarze na temat wyglądu innych uczniów. Tomek przestał podkładać nogi pierwszakom na korytarzach. A Dawid, być może pod wpływem krótkiego doświadczenia z niedotlenieniem, stał się zauważalnie mniej agresywny podczas treningów zapaśniczych. Transformacja nie była natychmiastowa ani całkowita, ale była zauważalna. Inni uczniowie zaczęli stawiać się trio, gdy wracali do swoich starych nawyków, ośmieleni przykładem Janka i świadomością, że chuligani nie są niezwyciężeni.
3 miesiące później do Janka podszedł niespodziewany gość. Mateusz pojawił się przy jego stoliku podczas lunchu, wyglądając na nieswojo, ale zdeterminowany. Mogę z tobą porozmawiać? Zapytał Mateusz. Janek wskazał na puste krzesło naprzeciwko niego. Mateusz usiadł, rozejrzał się, żeby upewnić się, że nikt ich nie podsłuchuje, a następnie pochylił się do przodu. Chciałem przeprosić, powiedział Mateusz cicho. Za wszystko. Za sposób, w jaki cię traktowaliśmy. Za sposób, w jaki traktowałem innych ludzi. To było złe. Janek przestudiował twarz Mateusza, szukając oznak nieszczerości, ale nie znalazł żadnych. Co się zmieniło? Mateusz zamilkł na chwilę, jakby zbierał myśli. Wiele rzeczy. Po części to, że dostałem w dupę od kogoś o połowę mniejszego ode mnie, powiedział z ironicznym uśmiechem. Ale głównie to, jak sobie z tym poradziłeś później. Mogłeś nas upokorzyć, powiedzieć wszystkim, co się stało, zrobić z nas idiotów. Zamiast tego zachowałeś ciszę i zacząłeś pomagać innym dzieciom uczyć się, jak się bronić. Zatrzymał się, a następnie kontynuował. Mój młodszy brat jest teraz w gimnazjum i zacząłem myśleć o tym, co bym chciał, żeby się stało, gdyby ktoś go gnębił. Zdałem sobie sprawę, że nie chciałbym, żeby musiał mieć do czynienia z kimś takim jak ja. Janek skinął powoli głową. Trzeba odwagi, żeby się zmienić. Zastanawiałem się, powiedział Mateusz niepewnie, czy mógłbym dołączyć do twojej grupy samoobrony. Nie po to, żeby uczyć się technik walki, ale żeby pomóc. Może mógłbym porozmawiać z dziećmi o drugiej stronie tego, o tym, dlaczego chuligani robią to, co robią i jak to jest być wywołanym do tablicy. Janek rozważył prośbę. Jego dziadek zawsze mówił, że każdy zasługuje na szansę na odkupienie, ale że odkupienie musi być zdobyte poprzez czyny, a nie tylko słowa. Musiałbyś udowodnić, że mówisz poważnie, powiedział Janek. I musiałbyś być gotów przeprosić każdą osobę, którą gnębiłeś, nie tylko mnie. Mateusz skinął chętnie głową. Już zacząłem. To trudniejsze niż myślałem przyznać, że byłeś dupkiem dla ludzi, którzy na to nie zasłużyli, ale to wydaje się słuszne. W ciągu następnych tygodni Mateusz dotrzymał słowa. Publicznie przeprosił Sarę Malinowską i kilku innych uczniów, których dręczył. Wykorzystał swój status społeczny, by powstrzymać nękanie, gdy był jego świadkiem, i stał się zaskakująco skutecznym orędownikiem traktowania innych z szacunkiem. Tomkowi i Dawidowi zajęło więcej czasu, żeby się przekonać, ale w końcu oni również zaczęli wprowadzać zmiany.
Tomek dołączył do kółka teatralnego, kierując swoje teatralne skłonności na bardziej pozytywne ujścia. Dawid zaczął zgłaszać się na korepetytora dla młodszych uczniów, odkrywając, że jego naturalną intensywność można wykorzystać do motywowania, a nie zastraszania. Pod koniec roku szkolnego liceum imienia Marii Skłodowskiej-Curie zyskało reputację miejsca, w którym nękanie nie jest tolerowane, nie z powodu surowej polityki administracji, ale dlatego, że sami uczniowie stworzyli kulturę wzajemnego szacunku. Grupa samoobrony Janka przekształciła się w program doradztwa rówieśniczego, który zajmował się rozwiązywaniem konfliktów i rozwojem charakteru wraz z podstawowymi technikami bezpieczeństwa. Dziadek Janka odwiedził go na zakończenie roku, a Janek zabrał go na wycieczkę po szkole. Zatrzymali się na korytarzu, gdzie doszło do konfrontacji, a Janek wskazał dokładne miejsce, w którym wszystko się zmieniło. Wiesz, z czego jestem najbardziej dumny? Zapytał dziadek, gdy tam stali. Z czego? Nie z tego, że mogłeś poradzić sobie z trzema chuliganami naraz. Wiedziałem, że możesz to zrobić lata temu. Jestem dumny z tego, że wiedziałeś, kiedy użyć swojego treningu, a kiedy nie. Jestem dumny z tego, że znalazłeś sposób na rozwiązanie problemu, który uczynił wszystkich silniejszymi, nie tylko ciebie. Janek uśmiechnął się, przypominając sobie przestraszonego, odizolowanego chłopca, którym był zaledwie 9 miesięcy wcześniej. Nauczyłeś mnie, że siła nie polega na tym, ile szkód możesz wyrządzić. To na czym polega? Zapytał dziadek, testując go jeszcze raz. Janek rozejrzał się po korytarzu, teraz wypełnionym uczniami, którzy nauczyli się stawać w obronie siebie i siebie nawzajem. Polega na tym, ile dobra możesz zrobić z mocą, którą masz. Gdy szli w kierunku ceremonii zakończenia roku, Janek zastanawiał się nad wszystkim, co się zmieniło od tamtego listopadowego popołudnia. Chuligani myśleli, że obrali sobie za cel łatwą ofiarę, kogoś, kto podda się ich zastraszaniu bez oporu. Nie mieli pojęcia, że ich wybrany cel posiada umiejętności, by się bronić i charakter, by używać tych umiejętności w sposób odpowiedzialny. Ale być może ważniejsze było to, że nie mieli pojęcia, że ich działania ostatecznie doprowadzą do ich własnej transformacji.
Próbując złamać Janka, stworzyli zamiast tego okazję dla wszystkich zaangażowanych, by stać się lepszymi wersjami samych siebie. Janek poprawił biret i uśmiechnął się. Czasami najlepsze zwycięstwa to te, w których wszyscy wygrywają na końcu, nawet jeśli potrzeba trochę perswazji, by pomóc im zrozumieć, co naprawdę oznacza wygrana. Chuligani rzeczywiście wybrali zły cel, ale robiąc to, wybrali dokładnie właściwą osobę, by nauczyć ich, że siła bez współczucia jest tylko inną formą słabości i że prawdziwa moc pochodzi z podnoszenia innych, a nie z ich poniżania.